Czego potrzebujemy, by zacząć grać w gry R P G? Kilku kumpli, kartki papieru, ołówka, może jakieś kości, no i przydałby się podręcznik albo darmowy starter, ale jak wiadomo, im dalej w las, tym apetyt rośnie. Tak się to mówi? Jest całkiem sporo gadżetów, pierdółek, które mogą wzbogacić rozgrywkę albo dodać odrobinę szpanu do waszych gier. W dzisiejszym materiale przedstawimy zatem kilka przydatnych akcesoriów od naszych znajomych i dobrych ludzi, którzy pomogli Gospodzie. Oczywiście wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie, więc spokojnie, jeśli coś wpadnie wam w oko, to wiecie, gdzie tego szukać. Zatem jak przykombinować z er pe gami? O tym dzisiaj. Na pierwszy rzut idzie zatem coś tak mocno kojarzącego się z R P G jak mało co. Ekran mistrza gry. I tak po prawdzie może być to absolutnie wszystko, co zasłoni twoje miejsce pracy od graczy. Od tektury, nawet kartki, po drewniane konstrukcje. I to nie tak, że tego typu ekran ciężko wykonać. Sami zrobiliśmy ekrany z ciętej sklejki z naklejkami i małymi magnesami. Całość wymagała tylko przygotowania grafik, zamówienia drewna i kupna magnesów, a wyniosło to niewiele ponad czterdzieści złotych. Twórcy i wydawcy systemów również często przygotowują tego typu ściągawki z gotowymi informacjami po drugiej stronie. Weźmy choćby nawet Rebel i podstawowy ekran Mistrza Podziemi do D and D. Nieco wyższym poziomem jest ten wcześniejszy stały gospodowy ekran od firmy Dogmite. Ogólnie sporo, ale głównie za granicą znajdziemy firm, które przygotowują tego typu bajery. Gdybyście jednak szukali czegoś na naszym rodzimym podwórku, ciężko polecić kogoś innego niż ZAKU Craft. Nasz nowy ekran jest właśnie od niego, więc gdy tylko dostaliśmy przesyłkę, no cała ekipa zbierała szczękę z podłogi. Później okazało się, że Zaku robi także w skórach i przygotował nam taki stylowy neseser. No wtedy to już się musieliśmy podnosić z tej gleby. Tylko po co taki ekran, prawda? Przede wszystkim naturalnie ma zasłaniać wszystkie twoje notatki. Po drugie stanowi on ściągawkę dla mistrza gry. Na ściankach znaleźć można albo już przygotowane wydruki, albo konstrukcję choćby modułową. Ten robiony przez nas trochę słabo sobie z tym radzi, ale miał służyć odgrodzeniu się od mojego tabletu podczas sesji z T V gry. Nowszy posiadał dedykowane elementy na magnesach, a obecny posiada listwę i stylowe magnesiki do przytrzaśnięcia choćby kartek. Kartek ze skrótami zasad, hasłami potrzebnymi do prowadzenia scenariusza, statystykami przeciwników czy moim ulubionym listą imion dla N P C-ów. Tablet jak najbardziej pomaga, bo nie rzucamy kartkami na boki, ale lepiej mieć wszystko porozstawiane na tych skrzydełkach. I następnym, chyba najbardziej ekstrawaganckim gadżetem jest Dice Tower. To to takie ustrojstwo, które przed chwilą podpinaliśmy do ekranu mistrza gry, a jego rolą jest zamieszać kośćmi. To tyle. Nie kłamałem, mówiąc, że to ekstrawagancja, bo ta konstrukcja robi zazwyczaj dokładnie to samo, co potrząśnięcie kostką w dłoni przed rzutem. Ale to też nie tak, że taki element będzie tylko nieestetycznym bloczkiem. Ten od Zaku posiada swoją logówkę, ten od Dogmite jest czysty, zaś swego czasu otrzymaliśmy jeden od Who Made This. I on ma dość ciekawy pomysł na siebie. O ile konstrukcja czy tam szkielet wykonany jest uniwersalnie, to pozwala na dopasowanie konkretnych nakładek na siebie. Miła sprawa, jeśli chce się prowadzić różne sesje, a mieć możliwość dopasowania elementów do ogólnego klimatu. Innym kostkowym gadżetem, który dla odmiany ma już ogrom sensu, jest Dice Tray, podkładka. Regularnie używamy ich przy wszystkich sesjach z prostego powodu. Nie tylko wygłuszają sam rzut, ale i częściowo blokują niechciane strzały kośćmi. Tutaj polecam playmaty kropka p l, bo nie tylko właśnie ich produktów używamy, ale mają u siebie maty doskonale znane z naszych sesji, choćby Zewu, ale i tacki różnotematyczne czy możliwość zaprojektowania własnej. Niedroga sprawa, a nie tylko będzie fajnym prezentem dla gracza czy mistrza, ale i zdecydowanie się przyda. Nie zajmuje wiele miejsca, bo się składa, a twoje i pozostałych uszy podziękują za to prędzej czy później. Przejdźmy jednak do samej rozgrywki. Granie w R P G przez sieć właściwie zasługuje na osobny materiał, więc spokojnie o programach jeszcze kiedyś będzie. Gdy jednak siedzimy przy stole, a liczy się nieco bardziej taktyczne podejście, czy to w Neuroshimie, gdzie liczymy odległości, albo planujemy w pełni wykorzystywać system walki i zasięgi w zapomnianych krainach, zawsze możemy narysować improwizowaną mapkę, ale niewiele trzeba, by taką mapę przygotować nieco profesjonalniej. Oczywiście najłatwiej będą mieli czarodzieje Photoshopa, ale i są zawsze prostsze drogi. Choćby moje ukochane Inkarnate, które wielokrotnie ratowało mi tyłek w czasach przed prowadzeniem kanału. Ale już na przykład wizyta na Drive-Thru R P G bardzo szybko przedstawi nam dość spory wachlarz przygotowanych przez innych map.
I są one często albo darmowe, albo naprawdę za niskie ceny. Wystarczy wybrać się z taką do pobliskiej drukarni i gotowe. Jeśli chcemy dodatkowo zabezpieczyć takie cudeńko, choćby przed rozlaniem kawy czy innego napoju, wystarczy całość zalaminować i już śmiało zaznaczymy coś na tym markerem, a po rozegranej walce zmażemy, by następnym razem się przydało. Trochę temu dostałem od jednego z widzów, Aldara, paczuszkę takich właśnie map i jest to absolutnie wystarczająca sprawa do grania i nie wierzę, by całość przekroczyła dwadzieścia złotych za sztukę. I taka mała porada, wskazówka albo ciekawostka dla urozmaicenia. Przygotujcie sobie skarbonkę. Na wstępie wrzućcie, nie wiem, po dwa złote, po samej grze może jakieś tipy, albo nawet po pięćdziesiąt groszy za przekleństwo. Tak, mam skarbonkę Dungeons and Dragons. W ten sposób nie tylko łatwiej będzie się zrzucić na tego typu pomoce, ale i na następną sesję powiedzmy zamówicie sobie pizzę czy coś. Proste, a skuteczne. I choć na tych matach czy mapach możemy zaznaczać miejsca zajęte przez potwory albo graczy flamastrem, czy jakimś fizycznym znacznikiem, to zawsze możemy wskoczyć o poziom wyżej. Tak, mówię o figurkach i obok Monster Fight Club, które robi świetne miniaturki do Cyberpunka, albo Hero Forge, gdzie zrobimy swoją wymarzoną postać, to gospoda poleci wam coś ciekawego, co na Kickstarterach zbiera spore wsparcie, a przy tym jest polskie. Mowa tutaj o Dungeons and Lasers, którzy oferują bezklejowe składanie figurek i nie tylko. Zwierzęta reprezentujące najróżniejsze klasy, a niebawem mieszkańcy miasta czy obsługa gospód. No, brzmi interesująco. I wśród tych figurek znajdziemy także również bezklejowe elementy wystroju wnętrz, takie jak łóżka, skrzynie czy rozsypany gruz. Już samo to ożywi wasze mapy, ale co jeśli powiem wam, że Dungeons and Lasers ma także modułowe mapy? To zbiory tematycznych elementów od krasnoludzkich podziemi, przez lochy albo futurystyczne wnętrza, które można śmiało ze sobą połączyć i przypinać w prosty sposób. Wystarczy zatem zebrać te, no nie oszukujmy się, klocki i w moment zbudujemy sobie już potężny dungeon, kilkupiętrowy budynek albo nawet większą halę, w której stoczymy walkę z finałowym bossem. Schodki, filary, stoły, biblioteczki, ławki czy koła do ostrzenia mieczy. Na ich stronach kickstarterowych łatwo znaleźć, ile złotego materiału dla mistrzów gry, graczy czy fanów malowania wykonali. Ale no, i mieli też serię smoków. To jedyne, które wymagają kleju, ale są tak samo wykonane z solidnego plastiku i ładnie zaprojektowane, że nie mogę się doczekać drugiego sezonu Dungeons and Dragons na tym kanale albo jakichś innych systemów. Sprawdźcie ich stronę archonstudio kropka com, a ja zostanę przy marzeniach. Na przykład taka mapa El Edente. A na koniec coś dla Osób, które mają w sobie choćby mikrogen zbieracza i zaczynają grać w R P G. Kości. W każdych wielkościach, kształtach, kolorach kości. Nawet mając przerwę od grania, zdarzyło mi się wlepiać wzrok w oferty choćby Q-Workshop, które ma praktycznie set na każdą okazję. I tak od najprostszych, dostępnych kości, choćby przy ladzie w Rylie, w którym gramy i za każdą poprowadzoną sesję dobieram sobie jedną, po wykonywane ręcznie przez artystów. I tutaj ostatnio oglądając setki filmów o wykonywaniu wielościanów samemu trafiłem na Diamond Dice. Iwona robi kawał wspaniałej roboty i sam rzut okiem na jej sklep na Etsy sprawia, że banki dzwonią do mnie, czy chcę kredyt. To już absolutnie idealny prezent, a przy okazji najbardziej swoje kości, jakie można sobie zafundować. Z drugiej strony w Q-Workshop też można zrobić sobie własny set. Wystarczy tylko no, odrobinę większe zamówienie i pomysł na własną grafikę i voilà! Tylko gdzie je wszystkie właściwie trzymać? Wiele z nich przychodzi albo w dedykowanych pudełkach, albo choćby w takich fiolkach. Z tym, że ja wolę bardziej swoje rozwiązania. Ponownie ręka majsterkowicza odezwała się i mam w jednym zestawie wygłuszoną podstawkę do rzutów i pojemnik na kości. Pudełeczko z Empiku, trochę farb akrylowych i filc przyklejony na odpowiednim kleju. Tutaj limitem są tylko narzędzia i kreatywność, czego znowu świetnym dowodem jest prezent od Zaku. Niewielkie, ale ręcznie wykonane, schludne z logówką i przetrzymujące podstawowy zestawik, a nawet od biedy figurkę postaci. Taki piórnik na sesję. Ewentualnie tak zwane dice jail, więzienie dla kostek, które ewidentnie nie chcą wyrzucać krytyków i konsekwentnie dążą do tego, by uśmiercić twoją postać. Bo wiecie, kości bywają złowieszcze i mściwe i o kościach kiedyś też opowiemy obszerniej. Na koniec przypomnę, nie musisz mieć nic z tego materiału. Absolutnie nic z tego nie jest konieczne, by rozpocząć przygodę z er pe gami, ale jak wiadomo, w miarę jedzenia więcej drzew. Nie jestem w tym dobry. Tak jak wspomniałem, w opisie znajdują się wszystkie linki, ja zostawiam wam zwyczajową tablicę do losowania i zachęcam was do komentowania, jakich gadżetów używacie sami. Zapraszam was też na Discorda, byście mogli podzielić się fotkami własnych zestawów. Tam jest całkiem spoko. Ja się odmeldowuję i do zobaczenia w gospodzie. Nie wiem, po co to robię.